Cześć kochani, witam się z Wami na Vlogmas kolejnego dnia. I tak, witam się z Wami w piżamce. Pamiętajcie, że ja nagrywam jakby 30 na pierwszego, czyli jakby <laughs> pierwszego na drugiego i tak dalej. <laughs> Przepraszam, jest przed 8, ja jestem nieprzytomna. Jak widzicie, na razie aura jest taka i światło jest takie. Mam tutaj astronautę Kubusia zapalonego. I <laughs> tak, nic mnie nie widać. Wygląda, jakby był wieczór, no ale to jest grudzień, więc co się dziwić. I właśnie sobie uświadomiłam, że będę montować film dla Was na dzisiaj, czyli na pierwszego. No i niestety nie zobaczycie w nim, jak chłopacy otwierają swoje kalendarze adwentowe, bo będą robili to i ustaliliśmy tak, że w tygodniu będzie to zawsze po pracy, żeby Kuba się nie rozpraszał, żeby jednak wyszedł do tego przedszkola rano, a ranki mamy ciężkie, nie ukrywam. Więc zrobimy tak właśnie, że oni będą otwierali zawsze z opóźnieniem. Niestety, znaczy się dla Was z opóźnieniem. U nas będzie wszystko szło tak, jak powinno, ale Wy będziecie widzieli to z opóźnieniem. Mam nadzieję, że to wiele dla Was nie zmieni. Słoneczko wschodzi i tak fajnie oświetla tutaj, o widzicie? A to mój krzoj. <laughs> Mój dziki krzoj. I tak, proszę mnie nie pouczać o roślinkach. Ja wiem, że ona rośnie na dziko. Mój mąż wystarczająco często mi to powtarza i mówi, że należy się jej pozbyć, czego ja nie zrobię, bo to jest roślinka od niego właśnie. I niech sobie dziko rośnie do słoneczka, bo my tutaj mamy mieszkanie najgorsze ever pod kątem roślin, a nie będę zakładać żadnych szklarni, jak to teraz modne dla roślinek, bo nie mam na to miejsca, czasu, chęci i w ogóle nie mam ręki do kwiatów. W domu będę miała może kwiatka jakiegoś, <laughs> który przetrwa, a tu naprawdę, słuchajcie, coś nie. Ale o czym chciałam powiedzieć, że kupiłam sobie suplement diety z melatoniną. Wzięłam wczoraj pierwszy raz i zasnęłam. Zasnęłam i przeczytałam, że tu głównie jest magnez i jakaś tam melisa i tej melatoniny to jest, wiecie. Ale pani powiedziała, że pomoże mi to w zaśnięciu i rzeczywiście tak było. Zasnęłam, gorzej było ze wstaniem. <laughs> Nie chciało mi się wstawać. Chciałam Wam pokazać, ale oczywiście odruchowo przyklapnęłam. Tu jest cała wielka warstwa. Patrzcie, odstawiłam już krem. Tego kremu, przypominam Wam o tego, jest rewelacyjny, uwielbiam go i jest bezglutenowy. No i na to jeszcze położę sobie dżem wiśniowy, który jest bardzo niezdrowy i nie polecam tego, bo Paweł mi kupił zwykły dżem wiśniowy, nie było tego mojego ulubionego 100% i no ja jestem taka, że jak już otworzyłam, no to muszę go zjeść, bo nie wyrzucę.
Ale generalnie muszę kupić sobie jak najszybciej mój wiśniowy i tak będę szamać. I pewnie nie wiem, ile to ma kalorii, z 500, <laughs> ale ja mam spokój na pół dnia. <laughs> Smacznego dla mnie. Tak to właśnie u mnie wygląda, słuchajcie, że tak, tu mam uszykowane rzeczy, że jest ich stosunkowo mało, no to nie rozkładałam już tego, wiecie, wielkiego wieszaka. Ładnie łóżeczko jest ogarnięte, wszystko jest ogarnięte, światełka. No i teraz test, czy jak tu będę stała, to jeszcze muszę mieć światło przed sobą. Czyli jeszcze jedną lampę, no nie dwie, ale chyba jedna starczy wyjątkowo. I będę gotowa do nagrywania filmu. Także <laughs> takie przygotowania do nagrywek to jest jakieś pół godzinki z reguły. A tam macie nowość, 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 która mi się bardzo podoba. Karolina Stylizacja ma taką fajną właśnie na swojej szafie. Mamy przesuwną szafę z przesuwnymi drzwiami, także mogliśmy sobie pozwolić na tej jednej części, ale wydaje mi się, że i tak wygląda to pięknie. Także jestem bardzo ciekawa Waszych odczuć w komentarzach. Skończyłam dla Was nagrywać, właśnie mierzymy. I tak to właśnie się ma, że jestem. Szukam właśnie, gdzie jest dobre światło i musiałabym sobie tu zapalić znowu. No bo słuchajcie, tak pada śnieg. Tak pada śnieg. Zresztą co ja Wam będę mówić? Zobaczcie. I ja w pięknych kolorach. No jestem ciekawa, co powiedzieliście o tej czapce i o tej bluzie, no bo kolory po prostu bardzo mi się podobają. Kawusi, muszę się napić kawusi, właśnie zobaczyłam w tle. O, widzę, że ktoś z pieskami wyszedł na spacer. W taką pogodę u nas na plac to tylko kalosze chyba. <laughs> Bo każde inne buty po prostu zatoną w błocie. Ten śnieg, jest dodatnia temperatura i wiecie, on się od razu roztapia. Nic fajnego. Słuchajcie, zmontowałam właśnie film, także teraz zabieram się za prozę życia. Muszę zaczekać. Tam widzicie w tle przy drzwiach siatkę z Ikea, dlatego że tam mam uszykowane już zwroty i no będę musiała dzisiaj podejść, także dzisiaj to ogarnę. Teraz podczas tego, jak film się eksportuje, najpierw na dysk, no to muszę sobie posprzątać i właśnie tak zrobię dzisiaj, że teraz sobie posprzątam, potem już będę wrzucać to dla Was na YouTube'a.
Miniaturę mam zrobioną i niestety na komputerze w tej chwili nie mogę nic więcej zrobić. Muszę zaczekać, aż tam to się zrobi. Jak to się będzie wysyłać na YouTube'a, to zacznę montować dla Was następne dwa filmy, żeby mieć już rozpoczęte, żeby potem tylko dogrywać kalendarze. <laughs> I tak właśnie to teraz będzie wyglądać. Masakra. Nie no, ogarnie się, ogarnie się ze spokojem. Także teraz sprzątam i przy okazji, słuchajcie, co prawda to nie żadna reklama, ale Wam pokażę. Reklama, no reklama w sumie tak, ale sami go kupiliśmy, ten odkurzacz. My mamy z tej firmy Mi, Xiaomi, tak? Xiaomi, no ale sklep Mi, kupiliśmy go w Poznaniu w centrum handlowym, właśnie jest ten sklep, zresztą w większości teraz centrów handlowych, przepraszam, palucha wsadziłam, w większości centrów handlowych są te sklepy. Wiecie co, on nie był super drogi, jest dość fajny, bo można go zamontować ze spokojem na ścianie. Nie jest głośny, a może jest, nie wiem. Nasz taki normalny odkurzacz był tak głośny, że ten zupełnie mi nie przeszkadza. Ma trzy tryby, więc jest taki. To jest ten max, to jest ten średni, a to jest ten najcichszy. I tak, wszystkie śmieciuchy nam się tutaj zbierają w tym pojemniku. Pokażę Wam z innej perspektywy. O, no i to jest dopiero robota. Słuchajcie, tu w tym przezroczystym pojemniku zbierają się śmieciuchy. Otwieramy sobie w ten sposób i wysypujemy wszystko, co nam się zbierze. I uwierzcie, że codziennie sprzątając zbiera się i widać, ile tego kurzu jest. Możemy sobie zmieniać końcówki. Tutaj rura jest, jak widzicie, wyciągana, odłączana, tak samo końcówka. Są różne końcówki w komplecie, także bardzo lubię takie sprzęty. Jeszcze mi się marzy taki jeżdżący, wiecie, co sobie podepnę i będzie sam sprzątał chociażby ten pokój. To byłoby dla mnie bardzo duże ułatwienie, także no muszę chyba się w taki wyposażyć. Naprawdę, ale bardzo serdecznie polecam ten, jeśli szukaliście, i jest to fajna alternatywa dla Dysona, bo oglądałam Dysony i ten jakością wykonania jest zdecydowanie lepszy parametrami z tego, co widziałam i rozmawiałam z panem z obsługi również. Także no, bardzo fajny sprzęcior. Żebym nie była gołosłowna, to jak widzicie, to jest przed chwilą posprzątane. Także jeden dzień wystarczył na uzbieranie takiej ilości kurzu. Zamówiłam podmychlacz z polecenia Żanety. Ją obserwuję od już dłuższego czasu i kocham jej wnętrza i w ogóle styl na Instagramie. I słuchajcie, ona poleciła. Ciekawe, skąd to szło, bo tu są takie niepolskie etykiety. Aha, ale dobra, chyba kartonik po prostu jest Nie z Polski, dobra. Mamy to i on wygląda tak. No musicie przyznać, że mega designersko, nie? <laughs> Kolory rose goldowe, ale to nie o to chodzi. Ponoć jest ojczem was, przepraszam. I ponoć jest funkcjonalny. Fajny jest do ręki, także super. O, baterie są w komplecie. To się ceni. Takie sitko. Czekajcie, bo tutaj... Aha, w środku mamy kabelek do ładowania. Ładowarki już nie ma, ale my akurat ładowarek <laughs> mamy w bród. I tutaj mamy First Austria. No jest naprawdę bardzo ładny, także jak będę odmychlać, to będzie mi przyjemnie. I wiecie co? Od razu chyba sobie sprawdzimy, bo mam jedną bluzę, którą chciałam wystawić na sprzedaż, ale stwierdziłam, że będę ją ratować, a że Pawła bluzy zauważyłam, że też są w większości. I wiecie co? Ja to pudełko po prostu od razu wyrzucę. Zrobimy sobie tu porządek. Okej. O nie, moje lampeczki. <laughs> Dobra. I teraz zrobimy tak. Już mamy tu porządek. I zaraz biorę bluzę, pokażę Wam, jak wygląda, w jakim jest stanie. Zobaczcie, tu na tym czarnym, o, widać te kulki, prawda? No ona jest w bardzo opłakanym stanie, bo była jedną z moich ulubionych bluz. To, czego o mnie nie wiecie, to ja kocham bajki, kocham Disneya, ale nad życie kocham Kubusia Puchatka. <laughs> Nie pytajcie, dlaczego mój syn ma na imię Kubuś. <laughs> Żartuję, nie przez bajkę, no weźcie. Na pewno nie przez bajkę, prawda? Żarty żartami, ale naprawdę nie przez bajkę. Podobało nam się to imię i razem zdecydowaliśmy, że będzie Kubuś. No i teraz zobaczymy, czy to da radę, bo to na pewno by dało radę, słuchajcie, do swetra, ale czy do bluzy takiej? No, wygląda to zdecydowanie lepiej. Wiadomo, że ona już nowa nie będzie, ale ja bym ją chciała jeszcze ponosić, bo ta bluza jest zrobiona z dwóch materiałów. I ten jeden wygląda jak nowy, a ten z Kubusiem właśnie ze wzorem po prostu był słabszy i tak się zjechał. No słuchajcie, nie wiem, czy wy to zobaczycie na nagraniu. Nie mam pojęcia, ale zaraz wam coś pokażę. Tutaj w środku mamy te wszystkie farfocle, które to już ściągnęło, plus, o, widzicie? To jest wszystko to, co wycięło. I teraz podniosę I ta część jest zrobiona, a ta, co tu jest? Maseczka! Jeszcze stara jakaś, materiałowa. O, ta jest niezrobiona, a ta jest zrobiona. Chyba widać różnicę, prawda? Dobra, ja sobie całą tą bluzę zrobię, a Was już nie będę tym zamęczać. Żeby nie było, zamówiłam na Allegro sama, za własne pieniądze. Chyba nigdy nie mogę wyjść z pustymi rękoma z domu. Zawsze obładowana. I tak, to jest mój już paroletni płaszczyk z Nike na puchu, więc jest cieplutki, a jest lekki. Kartony do śmieci, siata ze zwrotami. Lecę właśnie ogarnąć to wszystko. I dalszy ciąg dnia. Idealny timing i jeszcze kawa z przyjaciółką wjedzie, także super, bardzo się cieszę. I fajnie się złożyło, Paweł nie miał czasu, nie wyrobił, ale właśnie to się przyciąga i przyciągnęłam Kasię chyba na tą kawę. <laughs> I idzie moja różowa gwiazda. <laughs> Załatwione wszystko, kawusia pyszna wypita. Chyba zapomniałam jej nagrać, <laughs> ale była pycha i to była jedyna słodycz, którą dzisiaj spożyłam, także teraz już nie będę tak za dużo. I zobaczcie, nawet mi się specjalnie pyszczek nie zmył przez maseczkę. Pogoda nie jest za fajna, słuchajcie. Z tego śniegu to wyszedł deszcz i taka plucha. Nic fajnego. Więc teraz lecę do domku. Widzicie, jak tutaj właśnie słyszycie, jak jest głośno. Więc idę. Nie wiem, co na obiad. Muszę zaraz zadzwonić do mojego męża. Chłopacy wrócili z pracy i z przedszkola, więc tak jakby też z pracy. Cześć. Jesteście bardzo lubiani przez moje widzki i widzów. Zawsze was pozdrawiają. <laughs> Także zaczynamy.
Trochę męskiego akcentu u mamy.
Tak, tak. Dobrze.
Szukaj jedynki.
To jedyneczki szukamy.
Kto pierwszy znajdzie?
Już! A nie.
Nie.
Już!
Dobra, znalazł. Nie spodziewałem się jej.
Okej, mamy. I teraz tata ci...
O, jest.
Oj, w drugą stronę musisz, bo nie
Nie, teraz otworzy. Otwórz drugą połowę.
I cukierek.
I wyjęte. Cukierek.
Tylko cukierek jeden.
Tylko cukierek.
Czekaj, zamkniemy to. Pomogę ci. O. Proszę.
Od razu jesz?
Próbuję, jak smakuje.
Od razu.
Daj przetnę na pół i zjemy. Co ty na to?
Nie. To są nożyczki do pracy, nie do cięcia.
Jest degustacja. Dobry?
Dobry?
To przechodzimy do drugiego kalendarza. Przepraszam, że jestem plecami, ale muszę tutaj Kubusiowi pomagać. Szukamy Już znalazłeś tak szybko?
Bokiem jesteś.
No super. Dobrze, jestem <laughs> bokiem. No dawaj, obcinaj. Staramy się naprężyć. Jest, udało się.
Jezu, cięte.
Poproszę. Odwiniemy bluzeczkę. Nie jest sobie za ciepło?
Nie.
No dawaj, dawaj.
Podarłem kopertę.
To nic, kopertę można drzeć, ona jest do śmieci.
Stuwa tam będzie.
Tuba?
Albo tysiak.
Ja nie pamiętam, nie wiem. Możesz chyba przedrzeć. Oj. Oj, ale karteczkę przedarłeś. No to nic. Pomóc? Koperta jednak się okazała problematyczna. I co tutaj jest napisane?
P, O, P, R,
Poproś.
poproś mamę
Tak.
o numer.
Tak.
Numer
Jaki?
1.
Proszę. <laughs> No musisz usiąść teraz. Musisz usiąść. Uważaj.
Ale to było fajne!
Ale fajne.
No i dawaj.
To jest ten misiu.
Zimowy misiu.
Ten misiu, co chciałam w sklepie.
Ten, co ci się podobał. To gdzie go postawisz?
Gdzieś o tam.
Ja mam go postawić, czy ty?
Ja.
No to dawaj.
Za rączki.
Czekaj, o.
Gdzie go kładziesz?
Jednak na parapecie, tak? No i ślicznie pasuje!
Super.
Możemy trochę poprzesuwać i masz kolejną dekorację świąteczną.
A mogę pokazać widzom mój samochód w Rocket League?
Możesz. A jesteś zadowolony z kalendarza dzisiejszego?
Teraz prezentujemy samochód Kuby, proszę bardzo. Niebieski, pokryty zielonymi paskami, 4 rury wydechowe usytuowane w masce, opony terenowe, A, opony już zmienił.
Taki w Rocket League.
To nie będę wam opowiadał, po prostu popatrzcie.
To są dla mnie najlepsze opony. Pokaż to. Te. Takie. I już wam pokazuję moje wzory. O tego wzoru nie patrzyłam.
No widzieliśmy, jaki masz ulubiony wzór.
Dziękujemy bardzo za prezentację.
Proszę.
<laughs>
Pa!
Pa.
Idzie ze mną otworzyć mój? Zobaczyć, co dostałem?
Tak.
Dobra, to chodź.
Teraz czas na Pawełka.
Dobra, jedynka.
Nożyczki.
Widzisz, Kuba?
Tak.
Lewa, prawa.
Lewa.
To jest prawa. <laughs>
To jest prawa. Lewa, nie, nie. Dół, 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 dół. Lewa, lewa, góra, góra. Dół, dół, dół!
O, jest. Ciach. To ja się rozsiądę u mamy. Już narobiłem bałaganu. Zobaczmy, co to jest. Wsadź rękę i nie patrz.
No i?
Pomóż mi wyciągnąć.
<laughs>
Skarpetki, kaktusy! <laughs>
Czy to są takie zwykłe kaktusy?
Nie.
Świąteczne kaktusy.
Tak. A coś jeszcze?
<laughs>
A kto lubi kaktusy w tym domu? A kto zabija kaktusy w domu? Kto ususzył i zepsuł kaktusy? Dostały za dużo witamin, nie? Dziękuję bardzo.
Kubuś się zasłonił przez chwilę. <laughs>
Dziękuję bardzo. Jutro je nie, jutro ich nie założę, bo jadę w ten
Teren.
Myślałam, że będziemy zawsze rano właśnie otwierać i ten, ale dobra, to nic.
teren. Skarpetki na piątek. W piątek wam pokażę, jak leżą na mojej zgrabnej, długiej nodze. <laughs>
No nie takiej zgrabnej.
<laughs> Dobrze.
Nie takiej zgrabnej, ale jest.
<laughs> Okej.
A teraz pomyślmy o obiedzie.
Pa, pa.
Pa!
Pa! Tak się dogadaliśmy z Pawłem, że zakupów nie zrobił ani on, ani ja, więc skończyliśmy tak. <laughs>
Ja nie narzekam.
Mamy Chińczyka?
Chińczyk, azjatyckie jedzenie, tak.
Azjatyckie, nie? Dobra, smacznego dla nas. Co ty masz?
Smakuwa. Ja mam curry.
Ty masz kurczak curry, a ja mam oczywiście krewetki.
Kurczaka.
Jestem, kochani, przybywam, żeby otworzyć drugie okienko. Także szukam najpierw w tym. Zobaczymy, jakie dzisiaj będzie akcesorium. I tak, wy widzicie już zmiany na mojej głowie, ale tak naprawdę moje włoski i to, co mam zrobione, będą w jednym z następnych vlogmasów.
I tutaj mamy, o fajnie, bo właśnie większość pogubiłam tych gumeczek. Mamy klasyczną tą sprężynkę, gumeczkę, to się zawsze przyda. Co prawda wolałabym przezroczystą, więc nie wiem, czy tej po prostu nie podaruję przyjaciółce, ona ma ciemniejsze włosy. No bo jednak, wiecie, u mnie się to będzie bardzo odznaczało. Także zobaczę, ale na pewno się nie zmarnuje. A teraz ten wyjątkowy kalendarz i szukam numerku 2. Dobra, tutaj nie ma, jest 4, 22, 13, 17, 10. Oj, chyba mam 2. Mam 2, słuchajcie. Wyciągam, wyciągam. Jest 2? Jest 2! Dzisiaj taka jaśniutka z Mikołajem, Gwiazdorem. Bardzo ładna. I Paweł mi wyjaśnił, że jak są kropeczki i tam było wycieczka do wczoraj, to właśnie tam mogę sobie dokończyć. Także się śmiałam, że gdziekolwiek, no gdziekolwiek. Mówię, dobra, Hawaje <laughs> się śmiają, mama Polanki. Moje ulubione, także już mam 4 sztuki, żeby nie było, to sobie stoi wczorajsze i tu są dwie opolanki, więc nic nie zjedzone. Będę sobie zbierać i jest kolejna karteczka. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie płaczu. Oj! Kolorowej choinki, pierniczków smacznych, makowca wspaniałego, Sylwestra skocznego, w nowym roku szczęścia, wiele pomyślności i codziennie serdecznych gości. Mój mąż i goście. <laughs> Jeśli to, kochanie, oglądasz, to wiesz, dlaczego się teraz śmiałam. <laughs> Ale dobrze, dobrze. Serdecznych gości, serdecznych gości zawsze mile widzieć. I jest znowu, robimy kropeczki. Tak, będziemy robić pierniczki, na pewno będziemy robić pierniczki. I zobaczymy kiedy. Zobaczymy. Dzisiaj nie damy rady, bo Kubuś ma zaległy basen, ale na pewno zrobimy pierniczki. A może jutro? Dobra, pomyślimy. Ale są opolanki. Słuchajcie, chyba się na jednego dzisiaj skuszę. Jak myślicie, będzie bardzo źle? Mam nadzieję, że nie będzie źle. A ja tym akcentem, ponieważ ten mój kalendarz domontowuję i już wysyłam na YouTube'a, żebyście go mieli na dzisiaj. Także, kochani, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Widzimy się jutro, bo jest vlogmas. Pa!